Cześć, witajcie ponownie na kanale SzyBricks, a w dzisiejszym odcinku w programie LDD, czyli LDD, czyli Lego Digital, czy tam Digital Designer, sobie zrobimy taki, jak widzicie, samochodzik. Jest to fajny program komputerowy, na komputerze odpaliłem sobie. Tu sobie się podświetlają, zaznaczone są klocki. Tu macie te wszystkie klocki. Tu macie jakieś opcje, na przykład kopiowanie, albo tu można sobie na przykład ten, bo ja tu zrobiłem tak, bo już wcześniej go utworzyłem. Jest to bardzo fajny, mały model. Nie wiem, czy to widać, ale tu w lewym dolnym rogu, nie wiem, czy to widać, ale tam jest taki mały napis 34 bricks, czyli 34 klocki. Także co? Zabieramy się do budowy. Także tak, pierwszą tutaj rzeczą, jaką ja zrobię, jest oczywiście, to są nasze klocuszki. To jest pierwsza rzecz, to jest oczywiście zrobienie naszego podwozia naszego samochodu, więc tutaj zobaczcie, wchodzimy w te kółeczko, w te kółko, klikamy na nie i tu mamy wszystkie elementy kół. I tu mamy takie coś, tu możemy sobie kolory wybrać. Bierzemy czarny i tu nam się pokazuje klocek. Strzałkami na klawiaturze możemy go obracać. Tak, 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 tak. No i to wszystko. Teraz tak. Klikamy lewym przyciskiem myszy na klocek. On nam się tu zapisuje. I ale to bardzo ważne, jak go już mamy, to nie możemy kręcić go. I teraz, zanim podepniemy karoserię, musimy zrobić koła. Więc najeżdżamy na tą felgę. Tu mamy kolory felg. Bierzemy biały. Również możemy ją obracać. Nawet takie coś możemy. Dobra, koniec tej zabawy. Podpinamy felgę. Tutaj sobie ją podpinamy. Coś. O. Teraz tu bierzemy to, czyli klonuj. Najeżdżamy na felgę, lewym przyciskiem myszy klikamy na nią i to nam się pojawia. Obracamy, ona nam tu wskoczy i mamy tę oś zrobioną. Teraz trzeba opony. Ta opona, ta. Klikamy czarny kolor. Tu mamy tak samo klonuj. O. Dobra. I to musimy zamknąć. Teraz plejty tu. Klikamy na nie lewym przyciskiem myszy oczywiście. I szukamy plejta 2 na 8. Tu jest. I bierzemy kolor czerwony. I teraz. One już nam nie będą potrzebne, plejty. Znaczy no będą, ale potem. Za chwilę. Teraz klikamy znowu na koło i szukamy znowu tych samych elementów, czyli tej osi, tego elementu takiego.
O. I robimy to samo i strzałkami, że jak może ktoś z Was, kto zna się na komputerach, wie, jak nazywa się, że po prawej stronie mamy taki jakby oddzielny taki ten z cyferkami. Jak ktoś się zna na komputerach, niech mi proszę powie, jak to się nazywa w komentarzu przy innym shortsie jakimś, bo w filmach przeważnie nie mam komentarzy, bo wyłączone są. Więc w jakimś shortsie niech mi ktoś napisze. I cyferkami 6, 4, 2 i 8 z tego możemy sobie przesuwać, bo mamy strzałkę. Możemy sobie przesuwać, obracać całą stronę. O, w jedną stronę i w drugą. Na razie jest nam tak potrzebne. Bierzemy felgę oczywiście. Cyk. No i opony. Takie opony też mogą być. No i podwozie mamy gotowe. Teraz tak, teraz. A, no tak, jeszcze zapomniałem o oponie jednej. Teraz mamy w 100% już gotowe podwozie. No to co? Teraz zamykamy koło i tutaj dajemy tą szybkę. O tą. I tu dajemy ten element czerwony. Musimy go obrócić. Dobra, nie aż tak, ale do takiej pozycji. Cyk. Teraz tak. Teraz Tu dajemy briki. Tak, briki, a briki są tu. O. Brick 1 na 1. Czerwony oczywiście, bo to jest taka czerwona wyścigówka jakby. Tu używam znowu tego klonuj. Tego czegoś, tego narzędzia jakby. Nie, przepraszam. Nie 1 na 1, tylko briki 1 na 2, żeby mniej klocków było. I już. Teraz tak, teraz briki sobie zamykamy i wchodzimy tu, w tego hinge'a. Tu mamy też oczywiście tile. Tile 1 na 1 nam jest potrzebny, więc dajemy go tu. Wciskamy klonuj. Znaczy no ja oczywiście to wciskam, wy nie musicie. Wy możecie sobie ten, ale ja to robię, żeby nie klikać ciągle.
Na tutaj i żeby sobie klocek wybierać, tylko tak mi jest po prostu łatwiej, żebym nie musiał powtarzać ciągle tej samej czynności, że kliknij, że najeżdżam sobie na klocek, wybieram kolor, tu. Najeżdżam na klocek, wybieram kolor, tu go daję. Nie, tak nie ma. Oj, przepraszam. Tu i tu nie dajemy, dajemy tylko odtąd dotąd, czyli jeden stud tu i jeden stud tu. Zostawiamy pusty, czyli takie coś robimy. Kurde, znowu się pomyliłem. Pocofać muszę. Jednak tego nie klikamy, tylko to zamykamy. Jednak klikamy tego plate'a. O, tu. I tu dajemy tak, plate'y 2 na 2. Oj, nie czarne. Tylko czerwone. Zostawiamy tu oczywiście jeden stud przerwy. Tu i tu. W ten sposób. I to zamykamy i teraz dopiero klikamy to. Tutaj ten tile 1 na 1. I dajemy go na te plate'y nasze. Czyli w ten sposób. Może to i nie jest wyścigówka, bo nie jest aż tak opływowy jak wyścigówka. O, tu nie dajemy. A nie, przepraszam. Dajemy tu. W ten sposób. Teraz tak, teraz to zamykamy i klikamy na tego slope'a. Tu. I tak, i tu będzie to. To klikamy. Przeźroczysty. Oczywiście go obracamy.
Klonuj znowu można. I tutaj, o. Teraz sobie obrócę nasz model. I teraz tak, to zamykamy, klikamy znowu tego hinge'a. Tu klikamy i tego hinge'a klikamy i tu klonuj. Tu. I tak. I teraz musimy, o, na tego sobie najeżdżamy i klikamy oczywiście czerwony. Obracamy go w ten sposób, że jakby, o, tak. I go tu dajemy. Teraz tak. O, cyk. To zamykamy. A nie, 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 przepraszam. Nie zamykamy tego. Tutaj tile 1 na 4. Wybieramy czarny. Albo nie, przepraszam. Ciemnoszary. Ciemnoszary wybieramy. Cyk. Ciemnoszary, ciemnoszary, ciemnoszary i tu go dajemy. No i cyk. No i proszę. Już jest zbudowane. Możemy stronę zmniejszać, zwiększać. I to wszystko jest już gotowe. Cyfrą 5 z tego po prawej stronie możemy sobie możemy sobie zmniejszać, zwiększać. No i co? To na ten temat tak naprawdę to wszystko. A jeszcze pokażę Wam instrukcję. Tak jakby. I tu mamy takie coś. Takie coś mamy. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra. Tak to wygląda, tak to wygląda, tak to wygląda. Tu mamy poszczególne kroki budowy. No i proszę, już mamy zbudowany samochodzik. I tu możemy sobie, tu klikając, to sobie możemy wybrać. Tu mamy, możemy zmieniać. I tu explode the model. Eksplozja. I jak zmieniamy, to to nam się buduje. Czekajcie. O, teraz. Satysfakcjonujące.
Eksplodujemy. Zmieniamy. Dobra, niech się buduje. O, teraz się zaczyna. Eksplozja. Dobrze, że to nie jest duże, ale z kolei słabo, bo słabo, że to nie jest duże, bo eksplozja by była bardziej satysfakcjonująca. Czekajcie chwilę, bo tu jeszcze nie wysadziłem. O, teraz tu wysadzam. No i dobra. Z mojej strony tak naprawdę to by było raczej na wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeszcze zobaczcie, jak on się prezentuje z każdej ze stron. Cyk. Dobra, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!